Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Dzień dobry, witam na kanale Herby, Flagi, Logotypy w kolejnym kwadransie na herbatę w formacie live, w którym omawiam nowości, nowości heraldyczne, nowości brandingowe. Tych nowości, szanowni państwo, uzbierało się trochę. Nie było mnie z, właśnie z kwadransem na herbatę chyba z trzy tygodnie, tak mi się wydaje. Jak Państwo wiecie, zaczynamy od nowości heraldycznych. To dla mnie jest zawsze pierwszeństwo, zawsze te nowości są dla mnie ważniejsze, a tych nowości w ostatnich tygodniach ukazało się. Na stronie Projektujemy Herby panowie Kamil Wójcikowski i pan Robert Fidura zaprezentowali nam dwa nowe herby gmin i dwa nowe herby powiatów. Pokazuję Państwu właśnie jeden z pierwszych zaprezentowanych przez tę dwójkę heraldyków. Herb gminy, szanowni Państwo, z Świlcza, podrzeszowskiej gminy, ciekawy, tak, wykorzystujący właśnie wykorzystujący element broni na czerwonej tarczy herbowej, bardzo oryginalny, bardzo dobrze zaprojektowany. Kolejny herb to jest herb gminy Perlejewo, nawiązanie do herbu Abdank Leszczyńskich i Sulima Wesztortowiczów, fundatorów miejscowych starych parafii. Ciekawe rozwiązanie. Zachęcam do odwiedzenia strony Projektowanie Herbów. Tam więcej treści znajdziecie Państwo na temat tych właśnie nowych herbów lub po prostu zapraszam do odwiedzenia stron internetowych wymienionych przeze mnie gmin, bo tam na pewno opisy blazonowania tych herbów Państwo znajdziecie. Kolejne dwa herby zaprojektowane przez panów Wójcikowskiego i Fidurę to jest herb powiatu, szanowni Państwo, zawierciańskiego i również doskonała symbolika, doskonałe rozwiązanie graficzne. No i ten, który mnie najbardziej przekonuje i uważam, że jest doskonały. No, ciekawe rozwiązanie graficzne, o może tutaj pokażę w tym miejscu, w lepszym świetle. To jest herb, który został zaprezentowany w czwartek, czyli no bardzo świeży temat, szanowni Państwo, powiat radomszczański. Widzimy tutaj rozwiązanie pół orzeł, pół lew. Oczywiście to jest rozwiązanie, które nawiązuje do starego, nie do końca dobrze zaprojektowanego herbu powiatu radomszczańskiego, ale to jest wizerunek nawiązujący do historycznego herbu Radomska.
z monogramem, z monogramem oczywiście w tarczy sercowej, tak moglibyśmy powiedzieć, literą R. Ciekawie zaprojektowany, doskonale moim zdaniem oddający symbolikę regionu, symbolikę powiatu, symbolikę ziemi radomszczańskiej. Także tyle, jeżeli mówimy o nowościach, szanowni Państwo, heraldycznych. Jeżeli ktoś ma niedosyt tych treści blazonowania, to zapraszam, to co powiedziałem wcześniej, albo na stronę Projektowanie Herbów, tam panowie szczegółowo opisują symbolikę, blazonują te, te herby. Niewykluczone, że ja kiedyś sięgnę, szczególnie ten ostatni zachęcam je, żeby omówić na moim kanale, czyli herb powiatu radomszczańskiego. No i przejdźmy do nowości brandingowych, bo te tutaj też jest dużo, dużo treści. Rozpoczynamy od akcentów piłkarskich. To jest, szanowni Państwo, przeciekawy znak, jubileuszowy znak klubu piłkarskiego G K S Katowice. Widzimy tutaj to, co wyróżnia. Jeszcze Państwu pokażę wcześniej herb, <clears throat> przepraszam, <clears throat> herb klubu z Katowic, ten właściwy. Czyli widzimy właśnie zieloną tarczę herbową, inicjał nawiązujący oczywiście do skrótu nazwy Górniczy Klub Sportowy, czyli duża litera G. No i akcenty zaczerpnięte z herbu Katowic na żółtym polu, szanowni Państwo, i data tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery, czyli to jest odnośnik do powstania Górniczego Klubu Sportowego z Katowic. No i teraz tak wygląda emanacja jubileuszowa, przeciekawa, dobrze zaprojektowana z tą cezurą czasową, nawiązującą oczywiście do sześćdziesięciu lat klubu, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na dniach mieliśmy właśnie jubileusz sześćdziesięciolecia klubu, galę, również mecz jubileuszowy, mecz G K S-u Katowice z Miedzią Legnica, wygrany przez Katowiczan. No i to, co najważniejsze w tym znaku, to ta sześćdziesiątka, sześćdziesiątka układająca się, szanowni Państwo, w znak nieskończoności. Motyw zapożyczony, można powiedzieć, z wielu znaków, chociażby z niedawnego znaku wydanego na stulecie L H Poznań. Tam mieliśmy setkę ze znakiem nieskończoności. Zapożyczony znak czy symbol, ale bardzo, bardzo pasujący do znaków jubileuszowych. Tutaj w bardzo takiej eleganckiej, paradnej kolorystyce, bo widzimy tutaj złoto-czarny znak. On jest również wykorzystywany w złoto-białej wersji. No jeden z lepiej zaprojektowanych znaków jubileuszowych w polskiej piłce w ostatnich latach. Kolejna zmiana piłkarska, tym razem na Wyspach Brytyjskich. A F C Bournemouth, klub występujący w Premier League, szanowni Państwo, The Cherries, czyli czereśnie.
Popularne czereśnie z Wysp Brytyjskich z cezurą czasową, czy z rokiem właściwie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, no ale tu widzimy te charakterystyczne czeresieńki z motywem piłki. Hmm. Znak ciekawie zaprojektowany, mnie przekonuje, mi się, mi się on podoba, ale no przez, przez kibiców jest niestety krytykowany, przypomina etykietę soku owocowego. Tak niestety kibice wytykają władzom klubu tę zmianę. Pokażę Państwu ten znak wcześniejszy, czyli właśnie tę ewolucję tutaj widzimy na tarczy herbowej, tak? Twarz kobiety, bogini, można powiedzieć, mądrości, Ladea, znana twarz chociażby z herbu Atalanta Bergamo, A F C Bournemouth u góry, który ciekawszy znak, no, na, dwa na wskroś inne, tak, bo tutaj widzimy akcenty heraldyczne w tym starym. Ten nowy jest na, naprawdę dobrze zaprojektowany, ale no właśnie, niektórym, niektórym przypomina etykietę soku owocowego, no i jest dużo kontrowersji, czy kibice, pozwolicie Państwo, czy kibice przyzwyczają się do tego znaku, zobaczymy. Czasami dochodzi do takiej sytuacji, tu przejdźmy do kolejnego, ja przeskoczę kilka slajdów. Czasami dochodzi do bojkotowania czy do braku akceptacji. Tu chciałbym Państwu pokazać właśnie, o, nie wiem, czy to będzie widoczne w tym świetle, o, może tak. To jest nowe logo, szanowni Państwo, z tą S-ką, z tym inicjałem miasta Suwałki i to stare z tym charakterystycznym misiem. No, miasto postanowiło sobie po wielu latach odświeżyć znak brandingowy, logo, w którym, które jest wykorzystywane do komunikacji marketingowej, do komunikacji w obszarze turystycznym. Ale ten nowy znak, chociaż dobrze zaprojektowany, ciekawie komunikujący się, dobrze współgrający dla projektantów właśnie w obróbce takiej, takiej marketingowej, on nie spodobał się mieszkańcom. Mieszkańcy złoży, oficjalnie składali petycje, ale również nieoficjalnie na, na forach miejskich. No i przywrócono, przywrócono, szanowni Państwo, właśnie ten znak, pogodne Suwałki z przesympatycznym misiem. No i to jest wyjście naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców. Myślę, że całkiem, całkiem zmyślne i, i dobre działanie, bo ten znak ma łączyć mieszkańców tak naprawdę. Logo, herb to są znaki, to są wartości, które powinny łączyć lokalną społeczność, a jeżeli takie znaki będą dzielić, no to tej polaryzacji mamy i tak na, za dużo, szanowni Państwo, w naszym kraju, więc szukajmy wartości, szukajmy symboli, które łączą. No i właśnie takim znakiem powinien, powinien być, powinno być logo i Suwałki tutaj, powtórzę się, wyszły naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, czyli to coś dobrego. Kolejna zmiana w obszarze znaków brandingu sportowego, bardzo ważna zmiana. Klub koszykarski z N B A, Los Angeles Clippers, klub, który od wielu, wielu lat jest w cieniu oczywiście lokalnego rywala Lakersów, ale w identyfikacji myślę, że już Lakersów wyprzedza. Bardzo ciekawie zaprezentowane nowe logo, ale cała wizualizacja z nowym kolorem. Ten granatowy, szanowni Państwo, to nowy znak. On wejdzie do użytku od sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, ale już jest zakomunikowane, już są przygotowywane oczywiście nośniki marketingowe, ale również i koszulki. Bardzo dobrze zaprojektowany znak, bardzo dobrze zaprojektowana wizualizacja, oczywiście akcenty nawiązujące do marynistyki, ale już dziś zapraszam Państwa na nowy odcinek, nowy pełny odcinek na kanale Herby Flagi Logotypy, bo właśnie temu znakowi poświęcę pełny odcinek. Myślę, że on się ukaże jutro lub, lub pojutrze, bo jest po prostu tego wart. Dobrze zaprojektowany znak, dobrze zaprezentowana identyfikacja wizualna z ciekawą symboliką, z ciekawą ideą, także klub Clippers zarządzany przez Steve'a Ballmera, byłego dyrektora, szanowni Państwo, generalnego Microsoftu, bogatego człowieka, który chce wynieść Los Angeles Clippers na troszeczkę inny level, chce gonić w sukcesach lokalnego rywala, czyli Lakers, więc no zaczyna od zmiany, bo ta wcześniejsza z dwa tysiące piętnastego roku, bo przypomnę, że pan Ballmer przejął klub w dwa tysiące czternastym roku, ad hoc zrobiono wizualizację, zmieniono identyfikację wizualną i zmieniono logo w dwa tysiące piętnastym, ale ona, ta wizualizacja nie była udana i teraz postanowiono odrobić lekcję. Zlecono, zlecono to zadanie najlepszym grafikom z Kalifornii, no i mamy efekty. Naprawdę bardzo ciekawy znak, ale na symbolikę zapraszam do osobnego odcinka. Netia, telewizja, szanowni Państwo, cyfrowa, zmieniła znak. Telewizja, która weszła w skład grupy Polsat, dostosowała swój znak. Widzimy tutaj nowy znak koło starego. Ciekawa również wizualizacja. O, to jest jeszcze raz już ten nowy znak. No i to, na co czekacie Państwo od początku dzisiejszego odcinka, czyli nowe logo, nowa wizualizacja telewizji T V N. Telewizja T V N postanowiła zlecić zadanie grafikom agencji medialnej z Argentyny, tak, z Argentyny, agencji, która się właśnie specjalizuje w takich tematach i no, dodała kolorytu, dodała życia tej wizualizacji. To wygląda całkiem zmyślnie. Oczywiście widzimy, że logo jest ewolucją, łagodną ewolucją, tak moglibyśmy powiedzieć, bo tutaj w obszarze ulega oczywiście zmianie ten kolor tarczy niebieskiej. Jest to tarcza bardziej, bardziej stonowanego koloru niebieskiego. Lekko ulega zmianie czcionka napisu T V N, no ale to co ważne, kolor tego napisu, tak, czyli znaku słownego T V N teraz od marca dwa tysiące dwudziestego, czy od lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mamy białe logo na niebieskim polu okręgu. Wcześniej było żółte, tak jak Państwo tutaj widzicie. Ciekawa wizualizacja. Właśnie tak są przedstawiane poszczególne programy, czyli widzimy w żywych kolorach, pojawia się kolor zielony, pomarańczowy, czerwony, żółty oczywiście i to wszystko jest uświetnione tym właściwym logo T V N biało-niebieskim. Ciekawa wizualizacja, naprawdę profesjonalna. Widać, że zlecenie firmie, która, tak jak komunikowali dyrektorzy, szanowni Państwo, z T V N-u, zajmujący się komunikacją, odpowiedzialni za komunikację, no to nie był przypadek, tak? W Argentynie jednak obcowanie tych ludzi w, w tych, tych przestrzeniach bardziej doświetlonych, bardziej nasłonecznionych, no sprawia, że oni inaczej widzą niektóre, niektóre e, obszary komunikacji. No i tutaj T V N postanowił to wykorzystać. Mnie to przekonuje, bardzo fajna komunikacja i myślę, że przez kolejne lata będzie uświetniała właśnie T V N. To tyle, szanowni Państwo. Jeszcze raz zapraszam do, do odcinka o herbie, o logo tak naprawdę Los Angeles Clippers. On się ukaże jutro lub pojutrze, tak jak powiedziałem. Zapraszam również Państwa do mojego cyklu. Niektórzy się zastanawiają, co to za szturm, tyle shortów, czyli tych krótkich, minutowych odcinków. Tak, dużo, dużo treści, szanowni Państwo, z alfabetem heraldycznym, ale również i z top pięć, tak, tak to sobie wymyśliłem, że przedstawiam moje ulubione znaki poszczególnych lig. Wczoraj ukazał się odcinek z moimi topowymi znakami z Formuły jeden. Także jeżeli ktoś z Państwa chciałby wiedzieć, które znaki wyróżniam, to znajdziecie oczywiście Państwo te znaki, te odcinki w zakładce z shortami. Jeszcze raz dziękuję i jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.